Cześć, siemanko, jestem Marvel i dzisiaj wbijemy emz na piętnastą rangę. Jak widzicie, tak, e, chodzi mi tylko o jedną rzecz, bo możecie spojrzeć na moją liczbę żetonów, gwiezdnych punktów, albo możecie zobaczyć na moją ja cię, ofertę w sklepie. Można się nawet domyślić, że chcę zakupić mega skrzynkę, bo ostatnio kupowałem. I zdążyłem uzbierać, więc jak wygramy jeszcze, musimy być trzecie miejsce nawet na, na otworzenie megaboxa, więc trzeba je otworzyć i, i będzie dobrze. Ja cię, ale to jest walka. Okej, przeżyli. Mój kolega przeżył, kolega. No nie znam go, po prostu jest losowy. O nie, rozwali mnie. Ale losowy to był. W sumie nie jest, nie jest z drużyny, bo teraz nie gra. I okej, jest, okej. Dobrze, dobrze, dobrze. Rzuć, już tylko jest rzucony. Ja cię, okej. Jezu, myślałem, że trafię Mortisa, ale nie. Uwaga i... Oki, oki, oki. Oki, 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 oki. O nie, teraz mnie rozwalił Mortis, nie chciałem go rozwalić, a Mortis. Będziemy trzeci, a ja bym chciał być drugi, bo drugi mi dwa gwarancje, a teraz jakby ta Penny tak go rozwaliła. Jest wielkie starcie. Wystarczy, że go rozwalimy. No to będziemy nawet pierwsi, a pierwsi tym lepsi. <laughs> Czym lepsi, tym lepsi. <laughs> Czym lepsi, tym lepsi. Mogłem odskoczyć troszkę od meteoryta, to bym może dłużej przetrwał. Ale jest piętnasta ranga, jest plus dwieście, jest wszystko. Więc jak widzicie, hopa, jest sześćset. Tak właśnie, bo ta oferta się kończy za jedenaście godzin. Hop. Pięć przedmiotów, czyli raczej nie ma postaci. Zobaczymy, co dostaniemy do S. Dostaniemy nawet ciekawe. I uwaga, do Rozy chciałbym chętnie. Nie, nie ma nic większego. Myślę, że jeszcze to będzie, ale nie. No to ja chciałbym wbić wszystkie osoby na piętnastą rangę. To nawet mówiłem chyba na wcześniejszym odcinku. Więc następny idzie Dynamike. Okej. Może... Może być w sumie duo. Nie wiem, ile nam to zajmie, ale na pewno nie dużo. Nam zajmie wbijanie Dynamike'a. Bo Dynamike jest prosty do wbicia. Hop. I ja cię łoka.
Jak to było? No nie idź tam, bo ty El Primo nie rozwalił. Wow, rozwaliła El Primo nawet. Nawet nieźle, okej. Ale ona była po tym i nie miała szans z nim. Okej. Uuu, uciekł. O, ja cię, ja cię Barley. Zapomniałem, że to duo w sumie. Muszę już tak atakować, atakować, bo to przecież nie duo, hop. To myślałem, że w krzakach to jest tak. Tego co pamiętałem, to w krzakach ktoś wszedł, to nie musiał nie zauważyć i uciekł. Ja cię, hop. Jest. Przynajmniej mam misia do pomocy. Misia do pomocy, dobra. Mógłbym poczekać, ale nie. Zresztą miś mi pokaże, gdzie. Hop. Kogoś zresztą mam. Okej, okej. Się odrodził u mnie. Stanie nie dostał. Jeszcze gdzieś jest. Teraz gdzieś jest. Tylko gdzie tu jest? Już widzimy go. Hop, hop, hop. Czy ta mi zginęła po prostu i tyle. <laughs> Miała mniej, to musiała zginąć, więc... Mamy dwieście dziewiętnaście, to już będzie trzynasta ranga. Ja w sumie to są dawne postacie, tylko że tam widać, w jakiej, jakimi postaciami już gram. Dynamajkiem trochę grałem, Gale grałem, bo Gale jest niedawno. Niedawno trafiłem Gale, więc o ile minął miesiąc, ale mało grałem Gale, więc więc to dużo mi nie dało, ale ostatnio muszę sobie ulepszyć Galę. Bo mam nieulepszonego, jak ulepszę Galę, to nie jest to najlepszy skład. Od razu to oznajmię, że to nie jest najlepszy skład. Jak właśnie oznajmiłem, to nie jest najlepszy skład. Bo on mi zaraz rozwali. Hop. O, rozwaliłem go, to był istny fart. Czy to prawda, że ja mogę rozwalić tego Dynamike'a na kita? O ja cię, ale, ale mi się udało z tym fartem. Mnie mega farcika. I pff. Jak ich tyle rozwalę, to... Jak to to było? Nie, on mnie też rozwalił, ja muszę tam wrócić. Mam dwanaście, jedenaście, dziesięć, jak on pójdzie w tamtą stronę, będzie dobrze, a jak oni zgarną, będzie źle. Idź tam, idź tam, bo tam jest masa powerów. Już wszyscy w te gardelu, okej, ja tam idę. Nie pomagam mu tu zbyt, bo on też wie, że tam jest masa powerów. Też tu wiedział, że jest masa powerów. Kurczę, zgarnę jeszcze te, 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 te.
Okej, jest, udało się. Skradałem wszystko. Dzięki mnie masz tyle, nie, nie dzięki sobie ogólnie. Pamiętaj o tym, że to ja ci tyle powerków dałem. Ci pomogłem je, ja ci pomogłem je zdobyć, bo przecież ty nie, nie, nie mogłeś sam, bo ty nie rozwaliłeś tylu osób, co ja. Ciągle był kill, bo ciągle było tam kto kogo rozwalił. Gdzie ta Piper uciekła? Tam Leon! Nie jest najlepiej, bo my zaraz tu zginiemy. A ja mam mało życia, niech ja się tu lubię w kącie czaić. Zrobię te powerki. Jest, okej. Okej, okej, okej. Świetnie, jak wygraliśmy prosto. Ona miała aż dwanaście, miałem chyba dziewięć, nie wiem. Okej, ranga w górę, mamy trzynaście i dostaliśmy tylko dziesięć. To jeszcze będzie parę arenek. Jedna, dwie. No może dwie raczej. Więc tak. I mogłem tu jednak nie iść, ja tam ich rozwalę, okej. Okej. O, nie wiem, myślałem takie skupienie. Myślę, że ją rozwalę tak lepiej. O, aż mi pomogłeś, to to ją rozwalimy. To ją już mamy zamiar rozwalić, nie? No tak, mieliśmy ją <laughs> zamiar rozwalić w sumie. Się to udało, ale mi się nie udało przetrwać. A mu się uda, bo ma ulta, to zawsze jest coś dobrego. Ult często ratuje. Nie była to najlepsza wygrana, bo było... To fart był, że byliśmy drudzy w sumie. Fart wielki. Wielki, istny fart. No, no. Istny fart. I kogo mamy? Kiełka? Nie, no. Nie powiedziałbym, że to jest postać ta... Yy, jakiej ręki? Nie, zapomniałem jednej rzeczy. Okej, dobra. Jest, rozwaliłem, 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 hop. I ja się nie trafiłem.
Mogłem go rozwalić, mogłem, mogłem. Ale w ogóle tego skina, nie zauważyłem tego, że ona ma skina, tego nie widziałem. A nie najlepiej poszło. Ale fajny skin ogólnie. Nie widziałem go rzadko kiedy. Tylko się widuje zresztą. Więc będzie jeszcze jedna arenka. Chyba że będzie krótka, to będzie druga. Kiedyś parę było takich, miałem krótkich, mega krótkich arenek. I wtedy robiłem szybciej. Jakby robiłem następną. Nie tak, a nie tak, że mówię jedna arenka. Nigdy nie można powiedzieć, czy jedna arenka. No bo nie wiadomo, czy będzie jedna, czy dwie. Bo zawsze może być. Hop, Leona. Leon. <laughs> On zbiera po prostu ten. Jak ja rozwalę, to znowu wziął mi. Okej, rozwalimy sobie tu skrzyneczkę. Hop. Hop, hop, hop. To nie mój członek. Okej, tutaj ten, tutaj. Ale jest, on tutaj siedzi. Okej. Dobra. To była taka parę sekundowa przerwa, wiem. Ta przerwa, bo się praktycznie nic nie działo, nie było co komentować. Teraz wreszcie zaczęła normalnie grać. Mamy osiem. Uważaj, co ona to nie widziała tego, że on rozrzucał to tam. Nie, nie widziała, serio. Bo udawała, że nie widziała tego, nie wiem, ale było widać jak to... Czy na serio... Wow, wyszła mi nieźle Rosa. Rosa nawet nieźle weszła. Trzecia... Nie jest to najlepsze miejsce. No, ale będzie to na tyle. Nie wiem, czy pokazywałem klub, ale jeszcze raz pokażę. Ale wcześniej się pokazywałem na pewno. I z Megaboxa nic nie trafiliśmy. Są zakupione, jak widzicie. Tu, tu nawet nie mamy, mamy mało. siedem mamy. A opening będzie już niebawem. Bo sześćdziesiąt jeden dni. No nie jest to niebawem, ale no chyba, że odblokujemy wcześniej. No, no to cześć, pa, siemanko.